Słuchajcie, pod ostatnim filmikiem mamy już 5000 łapek, więc musimy nagrać nowy odcinek z poszukiwania skarbu.
No, ale ja jadę z wami.
No tak, ale zaraz są święta, to może nagramy odcinek świąteczny. Odcinek świąteczny nagramy w shortsach.
No właśnie, tylko niech zostawią łapkę w górę.
No i subskrypcję tu na paluszku.
Ech, a ja specjalnie ubrałem świąteczny podkoszulek. Musimy jechać po ten skarb, przecież robimy to dla widzów. A gdzie mieliśmy jechać? Przypomni ktoś?
Jasiek ma wam coś do powiedzenia.
Tak?
I w następnym odcinku musimy lecieć na Saharę.
Tak, to chodziło o Saharę. Tam jest nasza wskazówka.
Sahara? To ja się zajmę ciepłym ubraniem. Rękawiczki, czapki, szaliki, bo teraz jest zimno. Ty głupolu, na Saharze jest przecież gorąco. Co ty gadasz?
Czy ty nazwałeś go głupolem?
To jest pustynia, tam jest gorąco.
Wy pojedziecie na wielbłądach, a ja wezmę helikopter od taty. Ty to masz dobrze.
Sam co jedź na wielbłądzie, a w ogóle to skąd my je weźmiemy?
Ode mnie z ogrodu.
Dlaczego my mamy jechać na wielbłądach, a ty sobie polecisz helikopterem?
No bo ja się chwilkę spóźnię. Nie mogę od razu z wami jechać.
Ej, dobra, jedziemy. Skarb się sam nie znajdzie. Ale na tej Saharze jest gorąco.
Jak ci ciepło, to zdejmij bluzę.
No nie, no co ty? To jest moja ulubiona bluza i w dodatku przynosi mi szczęście.
To może zrobimy przerwę.
Tam, damy radę.
Nie no, nie no, zaraz nie wytrzymam i chyba serio ją ściągnę.
A, pycha.
To była ostatnia woda.
Ostatnia? O kurczaki.
<laughs> Teraz to już jesteśmy ugotowani.
Ale teraz dowaliłeś.
Ziomki, widzicie to co ja?
Co tak tam błyszczy?
Łysy, to Fata Morgana.
Foto co?
Łysy, Fata Morgana to miraż. To jest coś, czego nie ma.
Co?
Gorące powietrze zagina światło i wydaje ci się, że coś jest, a tego nie ma. Jak widzisz tam wodę, to tak naprawdę to nie jest woda, tylko to jest piasek. Kumasz?
Nic nie zrozumiałem.
Ja tam widzę Lamborghini.
No, ja też.
No, czyli macie podobne wyobrażenie, a to jest Fata Morgana. Ty, czekaj, ja też to widzę.
To chodźcie, sprawdzimy.
Nie, to niemożliwe!
Jak to jest Jasiek przecież?
Gdzie tam Jasiek? Przecież to Lamborghini. Ho, Lamborghini jego taty. Jasiek, jak ty tu dotarłeś?
Sorry chłopaki, tata mi nie dał helikoptera, więc się wkurzyłem i zabrałem mu Lambo. To może podrzucisz nas kawałek? No, zakopałem się.
Spokojnie, zaraz odkopiemy.
Odkopane! Możemy jechać! Masz może wodę? Tak! Napijcie się wody! Mam zapas w bagażniku!
Mordeczki, tu jest tylko silnik.
Łysy, co ty robisz? Bagażnik jest z przodu!
To ty nie wiedziałeś, że bagażnik w Lambo jest z przodu?
Jak z przodu?
Łysy, serio myślałeś, że Lambo ma bagażnik z tyłu?
Ale pycha!
Dobra, napiliśmy się, to teraz ruszamy po skarb.
A daleko to?
Ciekawe, co nas tam czeka!
Nieważne, ważne, że będzie przygoda!
Nawigacja pokazuje, że za tymi dwoma górkami.
Co ty gadasz? Za tymi górkami?
Ale zanim ruszymy, to widzu, koniecznie zostaw łapkę i subika, bo połowa osób oglądających nie subuje tego kanału, także zostaw suba, a my lecimy po skarb. Wow! Patrzcie, tu są dwie piramidy!
Wow, piramidy! Ale kozackie!
Tylko jak tam wejść?
Spokojnie, zaraz coś wymyślę. O, o! Ho!
Jak ty to zrobiłeś?
Na coś nadepnąłem.
Otworzył wejście!
Wow!
Ho! Otworzyłem wejście! He, jest! Ja to mam szczęście!
Dobra, wchodzimy! Jasiek, Tomek, wypilnujecie wejścia.
Hej, a wy dokąd?
My idziemy po skarb, a wy zostańcie.
Ja tam się boję ciemności, to mi pasuje. Weźcie ze sobą linę, jakbyście się mieli zgubić, żebyście po linie potem wrócili do nas.
Świetny pomysł! Masz, Łysy!
Dzięki!
Powodzenia, chłopaki! Musimy tylko uważać na pułapki.
Co ty gadasz? Wow, wow!
O! O!
Co to było?
Jedna z pułapek! Musisz uważać, co robisz.
Ale żem się przestraszył!
Idziemy, nie ma czasu. Łysy, ile zostało jeszcze liny? Łysy?
Lina? O kurcze! Paweł! Skończyła się!
Jak mogłeś zapomnieć? Łysy! Co my teraz zrobimy? Zgubiłeś linę! Jak my teraz wrócimy do domu? Coś ty zrobił?
Sorry, Pawełek!
Co mi z twojego sorry? Zgubiliśmy się w tym momencie! Ja cię, jesteśmy w piramidzie, w labiryncie, w piramidzie! No i co teraz?
Dobra, to idziemy dalej?
I tak nie mamy innego wyjścia. Chodź!
Nie chciałem!
Jak mogłeś zapomnieć o tym?
Paweł! Chyba się zgubiliśmy.
No tak, wszystko przez ciebie, bo nie mamy tej liny. Wszystkie ściany wyglądają tak samo.
Nie no, ja muszę odpocząć.
Ha, Łysy!
Nic mi nie jest.
Na pewno?
Ta, luz, idź dalej! Ja jakoś stąd wyjdę.
Dobra. Ha, Łysy! To tutaj! Sala ze złotem!
Co tam znalazłeś, Paweł?
Wow, stary, ile tu jest skarbów!
No to ekstra!
Jest jakiś puchar na środku z jakimś napisem. Don't touch! Wiesz może, co to znaczy?
Co?
Bo ja słaby z angielskiego. Tam jest napisane don't touch.
No czekaj! Don't touch, don't to nie, a... Touch! Touch to było dotknij! Może dotknij!
Hy, na pewno?
No mówię ci, dotknij!
Co się dzieje? A, dobra, uciekam.
Pawełek, co się dzieje?
Łysy! O, wyszedłeś! Dawaj, biegniemy! Zaraz się zawali całe pomieszczenie!
Coś ty zrobił, Paweł? Ja nie daję rady!
Ej, słyszę ich, biegną!
Ho! Udało się! Ło, o mały włos!
Ło! O!
Ło!
Ło! Paweł, tam było napisane, żebyś nie dotykał.
Co się stało, chłopaki?
To czemu mi nie powiedziałeś?
Nie byłem pewny.
No to super! Prawie przez ciebie zginęliśmy!
Powiedziałem, ale cicho pod nosem. Mogłem powiedzieć głośniej.
Serio, nie wiem, jak nam się udało uciec.
Jesteście cali?
Ja to nie wiedziałem, że umiem tak szybko biegać.
Znaleźliście coś?
No, pokaż mu.
Pucharek <laughs> i złoto!
Ale czad! Ciekawe, ile to jest warte. Pewnie tańsze od mojego Lambo.
Chłopaki, jedziemy to pokazać dziadkowi. On nam wszystko powie.
Dobry pomysł! Jedziemy do twojego dziadka.
Tak jest!
No chłopaki, co tam macie?
Dziadku, zobacz, co znaleźliśmy. Pucharek i złoto.
Wiecie, ile to jest warte? Niech pan mówi, ile? To będzie warte miliard. Miliard?
Ile? To tyle kasy to mój tata nie ma.
Miliard dolarów.
Jo! Ja chcę kupić nowy rower!
A ja konsolę do gier.
A ja pewnie wszystko wydam na robuxy i fałdolce.
Za tyle kasy to ty chyba kupisz nieskończoność.
No tak, wszystkie.
Ej, a może pojedziemy na jakieś wakacje? Albo nie, 1000 konsol.
A były jakieś inne skarby?
No, były jeszcze inne, ale piramida się zawaliła.
To może je kiedyś odkopiemy. Ale na razie wystarczy nam ten miliard.
Dokładnie, wystarczy nam.
Zdecydowanie, ale to była przygoda.
Teraz to zasłużyliście na odpoczynek. Było super!
Więc widzowie, jeżeli chcecie więcej takich filmów, to koniecznie zostawcie łapkę, subika na kanale, a my widzimy się w kolejnych filmach.